Po siedmiu materiałach poświęconych religii katolickiej oraz jej zasadom, temu co mnie się w niej najbardziej nie podoba oraz temu, czego samozwańczy katolicy najczęściej nie znają oraz nie przestrzegają, przyszedł wreszcie czas na podsumowanie i zakończenie tej serii. Nie będę odnosił się już do żadnych kościelnych dokumentów czy fragmentów Biblii, a zamiast tego opowiem o tym, z jakimi przemyśleniami chciałbym was po tych wszystkich filmach pozostawić i dlaczego uważam temat religii katolickiej za tak ważny. Ten materiał podzielony będzie na trzy części, z których pierwsza adresowana będzie zwłaszcza do osób niewierzących, druga do ludzi, którzy do tej pory uważali się za katolików, ale nie zgadzają się z jakąś częścią kościelnego nauczania, a trzecia do osób zainteresowanych przyszłością mojego kanału. Zachęcam oczywiście do obejrzenia całości, ale jeśli któryś z fragmentów w ogóle Was nie interesuje i nie dotyczy, to w opisie znajdziecie informację, do którego miejsca możecie przewinąć. Pierwszą z rzeczy, do których uważam, że warto się jasno ustosunkować, jest pytanie, po co właściwie ateista poświęcił tyle czasu na omawianie religii, której nie wyznaje? Choć dla mnie osobiście odpowiedź na to pytanie wydaje się całkiem oczywista, to wielokrotnie widziałem zdziwienie czy rozbawienie, które osoby wierzące wyrażają, gdy ktoś niewyznający ich religii próbuje ją innym tłumaczyć. No i tak jak powiedziałem, moja motywacja jest bardzo prosta i można ją streścić w kilku słowach. Żyję w Polsce, kraju zdominowanym przez katolicyzm. W spisie powszechnym z dwa tysiące jedenastego roku aż osiemdziesiąt siedem procent Polaków określiło siebie jako katolików. Stosunek chrztów do urodzeń oscyluje w granicach od dziewięćdziesięciu pięciu do stu jeden procent, a zatem chrzczone są niemalże wszystkie dzieci. I właśnie to jest chyba najważniejszym powodem, dla którego uważam, że warto mówić o tym, jaka jest religia katolicka, zwłaszcza z perspektywy osób za nią nieprzepadających. Bo, jak wielokrotnie w tej serii pokazywałem, z tych osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent obywateli uważających się za katolików, tylko bardzo niewielka część ma przekonania faktycznie zgodne z tą religią. Na podstawie różnych sondaży oszacowałbym tę grupę na około dziesięć procent. A mimo tego, czy to ze względu na presję społeczną, przyzwyczajenie, czy zwyczajny brak zastanowienia nad tą kwestią, dane pokazują, że ostatecznie prawie wszyscy decydują się na przekazywanie tego wyznania kolejnym pokoleniom. Najpierw przez ochrzczenie swoich dzieci, następnie wysłanie na lekcje religii w szkole, pierwszą komunię i tak dalej. W ten sposób, niezależnie od intencji, z jakimi to robią, wystawiają kilkuletnie dzieci na zaszczepienie w nich tej religii i pokazywanie jej prawd wiary czy nauk moralnych właściwie na równi z tym, czego się uczą na chociażby matematyce czy innych lekcjach. A jako że rodzice, jak wynika z proporcji, które przedstawiłem, sami niespecjalnie znają katolickie nauczanie, to tak naprawdę nawet nie do końca zdają sobie sprawę, co właściwie przekazują swoim potomkom. Bo skoro nie mają pojęcia, co Kościół mówi na przykład o osobach homoseksualnych, przerwaniu ciąży czy rozwodach, to pewnie będą zaskoczeni, gdy okaże się, jakie poglądy na ten temat słyszą w szkole ich kilku czy kilkunastoletnie dzieci. Czy też chociażby jaki obraz Boga jest im przedstawiany. Boga teoretycznie dobrego i kochającego, ale w praktyce okrutnego i zabijającego setki tysięcy osób. A to wszystko mówione jest z pozycji najwyższego autorytetu.
Bo o ile ogólnie rzecz biorąc dla na przykład ośmiolatków nauczyciele zdecydowanie są autorytetami, to i tak trudno im równać się z księdzem czy katechetą, który przecież nie tylko uczy w szkole, ale do tego powołuje się na samego Boga, który stworzył świat, jest potężny i może bardzo boleśnie karać ludzi, więc tym bardziej lepiej być mu posłusznym. I nawet nie chodzi mi teraz o to, że księża mogą ten autorytet w nielegalny sposób wykorzystywać, choć to oczywiście też jest dużym problemem, ale również w sytuacji, gdy ktoś trafi na uczciwego katechetę z dobrymi intencjami, większość problemów pozostaje. Osoby w tak młodym wieku mają praktycznie zerowe możliwości jakkolwiek krytycznego podejścia do kościelnego nauczania. A zanim będą do tego zdolne w wieku co najmniej kilkunastu lat, to przejdą już bardzo wiele godzin, mówiąc wprost, indoktrynacji religijnej, często nawet niezgodnej z poglądami ich rodziców, której to indoktrynacji bardzo trudno jest się oprzeć nawet w wieku dorosłym, bo w końcu polemizowanie z nią i odrzucanie niektórych bądź wszystkich części kościelnego nauczania grozi piekłem i nieskończonymi karami. To wręcz system idealny, w którym kara za brak wiary jest tak wysoka, że aż dziwię się, jak wiele osób we współczesnym świecie, wychowywanych w katolickiej wierze, mimo wszystko decyduje się na odejście od niej. I mnie osobiście bardzo to cieszy, ale pamiętajmy, że mnóstwo jest też takich osób, które nigdy z tej religii nie wyjdą. I przez to, że ich rodzice z przyzwyczajenia je ochrzcili, wysłali na lekcje religii i od czasu do czasu chodzili z nimi do kościoła, przyjmą przekonania i wartości, których te same osoby, ci sami rodzice, gdyby byli ich świadomi, nigdy by swoich potomków nie nauczali. Do tego wszystkiego, co powiedziałem, muszę dodać jedną uwagę. Bowiem tak, oczywiście, wśród katolików są nie tylko osoby od samego początku w tej wierze wychowywane, ale też takie, które zdecydowały się na nią później, gdy mogły podjąć co najmniej w miarę świadomą decyzję. Ale fakty są takie, że wyznanie to coś w przeważającej mierze przekazywanego z pokolenia na pokolenie. Jeśli twoi rodzice są katolikami i mieszkasz w katolickim kraju, prawie na pewno sam w dorosłym życiu będziesz katolikiem. Ale jeśli są hinduistami i żyjesz w Indiach, to katolikiem na dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent nie zostaniesz. Osoby, które interesują się religiami, analizują różne wyznania i spośród nich wybierają to, które najbardziej ich osobiście przekonało, to jest tak mała mniejszość, że w tego typu rozważaniach można ich istnienie całkowicie zignorować. Nie jest więc tak, że decyzja rodziców o ochrzczeniu dziecka w cudzysłowie skazuje je na to, że przez całe życie będzie katolikiem, ale po pierwsze, w bardzo wielu sytuacjach właśnie tak się stanie, a po drugie, nawet w pozostałych przypadkach dzieci przeżyją jako katolicy początkowe co najmniej kilkanaście lat swojego życia, a porzucenie tej religii, jeśli do niego dojdzie, w niektórych przypadkach może być bardzo trudne. I dlatego uważam, iż ekstremalnie istotne jest, żeby jak najwięcej ludzi naprawdę wiedziało, o co w religii katolickiej chodzi, żeby mogły one świadomie zdecydować, czy aby na pewno jest to coś, co warto przekazywać dalej.
Ale to jeszcze nie wszystko, bo tak wysoki odsetek zadeklarowanych katolików w naszym kraju próbują oczywiście wykorzystywać politycy. W końcu nawet jeśli ktoś w praktyce nauczaniem Kościoła się w ogóle nie przejmuje, ale mimo wszystko uważa się za katolika, to polityk odwołujący się do katolickich wartości i na każdym kroku podkreślający swoje przywiązanie do tej religii, raczej będzie dla takiej letnio wierzącej osoby bardziej zachęcającą opcją niż ateista czy przedstawiciel innego wyznania. Przynajmniej pod tym jednym względem. Co za tym idzie, nawet pomimo tego, że tak jak przedstawiałem w poprzednich materiałach, trudno jest w Polsce znaleźć polityków naprawdę do kościelnego nauczania przywiązanych, to wielu wykorzystuje wspominanie o religii katolickiej do prób zdobywania poparcia. I dlatego, jako że katolicyzm dla zdecydowanej większości Polaków jest czymś zdecydowanie dobrze się kojarzącym, to ktoś na przykład argumentujący niechęć do osób homoseksualnych właśnie tą religią, popiera swoje poglądy dodatkowym autorytetem. I kto wie, prawdopodobnie w niektórych przypadkach to działa i faktycznie udaje mu się w ten sposób kogoś do zmiany poglądów przekonać. Tyle, że jestem przekonany, że gdyby ludzie na temat katolicyzmu wiedzieli więcej, to nie mieliby o tej religii tak dobrego zdania, więc wykorzystywanie jej w swoich programach politycznych byłoby dużo mniej skuteczne lub nawet niemile widziane. Dla osób o poglądach centrowych czy lewicowych chyba nic nie robi katolicyzmowi lepszego P R-u niż ukazywanie tej religii jako otwartej na różne poglądy. Na przykład przez tak zwanych liberalnych polityków nazywających siebie katolikami, czy też choćby magazyn Kontakt, określający się jako pismo lewicy katolickiej, lub Tygodnik Powszechny, również z założenia katolicki, a jednocześnie często przedstawiający na swoich łamach liberalny punkt widzenia. Uważam, że trzeba otwarcie powiedzieć, że w Kościele, jak całkowicie jasno wynika z jego zasad, nie ma miejsca na różnorodność opinii. Nie ma i nie może być kogoś takiego jak katolicki liberał czy katolicki lewicowiec. Uważam, że zdecydowanie lepiej jest mówić o tym, jaki Kościół faktycznie jest, w ten sposób pokazując ludziom, że to organizacja wymuszająca na osobach chcących do niej należeć wiele bardzo radykalnych, skrajnych poglądów, niż wzorem wielu popularnych w Polsce fajnokatolików, z kompletnie niezrozumiałych dla mnie powodów okłamywać siebie i innych, że Kościół jest czymś miłym. To chyba słowo, które najlepiej pasuje do wizerunku, który próbują kreować liberalni wannabe katolicy. W ten sposób legitymizując tę zdecydowanie niemiłą i nieotwartą instytucję, dodatkowo umacniając jej bardzo silną pozycję w naszym kraju, która pozwala jej pośrednio wpływać na obowiązujące tutaj prawo. Następny powód, dla którego mówienie o doktrynie Kościoła katolickiego uważam za istotne, dobrze łączy się z kolejnym tematem, który dzisiaj omówię, czyli tym, co mogą zrobić osoby, które za katolików się uważały, ale doszły do wniosku, że są pewne kwestie, w których zdecydowanie się z tą religią nie zgadzają. Moim zdaniem absolutną podstawą dla wszystkich, którzy chcieliby pozostać czy to przy katolicyzmie, czy szerzej chrześcijaństwie, jest czytanie Biblii. Jeśli wyznajecie tę religię, to Biblia jest dla was dosłownie najważniejszym tekstem, który kiedykolwiek powstał, więc trochę głupio byłoby się z nim nie zapoznać. Oczywiście ostrzegam, że to przedsięwzięcie wymagające sporo czasu, a jeśli zdecydujecie się na przeczytanie jej w całości, to zajmie wam to pewnie od jakichś dwóch miesięcy do, nie wiem, całego roku.
Ale powtórzę, że jeśli wierzycie w chrześcijańskiego Boga, to ten zbiór ksiąg powinien być dla was warty każdej inwestycji czasowej. Ta lektura będzie moim zdaniem zdecydowanie najlepszym punktem wyjścia do dalszych decyzji. I podejrzewam, że w trakcie czytania wyklaruje wam się zdecydowana odpowiedź na pytanie o to, czy chcecie dalej być chrześcijanami. Jeśli będzie ona twierdząca, to pierwszą opcją, jaką macie, dosyć oczywistą, jest zmiana poglądów i dostosowanie ich do tego, co nakazuje Kościół. Osobiście nie polecam, zresztą myślę, że mało kto się na to decyduje, ale wiadomo, teoretycznie jest to istniejąca możliwość. Natomiast jeśli nie zamierzacie tego robić, to pozostawanie w dotychczasowej katolickiej wspólnocie, uczęszczanie na msze czy przyjmowanie sakramentów nie ma żadnego sensu, przynajmniej z perspektywy religijnej. Jeśli świadomie wyrażacie sprzeciw wobec jakiejś części nieomylnego nauczania Kościoła, na przykład uważacie, że istnieją jakiekolwiek sytuacje, w których przerywanie ciąży jest dopuszczalne, to nie należycie do Kościoła, więc sakramenty niewiele wam pomogą. Podejrzewam, że ich przyjmowanie przez was można nawet nazwać świętokradztwem. Jedynym argumentem, jaki widzę za uczestniczeniem w katolickich uroczystościach, byłby w takim przypadku aspekt towarzyski czy też rozrywkowy. Ale w zbawieniu wam to nie pomoże. Więc o ile Kościół nie jest dla was miejscem spotkań ze znajomymi, ani nie gra tam żaden wyjątkowo utalentowany organista, to niedzielne msze możecie uznać za stratę czasu. Natomiast jeśli zdecydujecie się opuścić Kościół katolicki, to otwiera się przed wami bardzo szeroka gama możliwości. Przede wszystkim w sytuacji, gdy nadal czujecie jakąś sympatię czy przywiązanie do Biblii lub samej postaci Jezusa, to macie do wyboru ogromną ilość innych wyznań chrześcijańskich. Zaczynając na tych powszechnie znanych, jak luteranizm, kalwinizm czy prawosławie, a kończąc na tych, które wyznaje kilkadziesiąt osób na całym świecie. Jestem przekonany, że wśród tylu opcji znajdziecie coś, co będzie wam idealnie odpowiadać. Zwłaszcza, że wśród odłamów chrześcijaństwa panuje bardzo duża różnorodność. Dla przykładu niektóre są jeszcze bardziej konserwatywne niż katolicyzm, a inne wręcz bardzo lewicowe. No i w końcu, nawet jeśli jakimś cudem nie traficie na nic, co będzie wam pasować, albo zwyczajnie nie będzie się wam chciało niczego szukać, to możecie wierzyć w swoją własną wersję chrześcijaństwa, zupełnie dowolnie podchodząc do kwestii interpretowania Biblii, a nawet odrzucając te fragmenty czy całe księgi, które nie będą wam odpowiadać. Tak długo, jak będziecie wierzyć w boskie pochodzenie Jezusa czy słuszność Jego nauczania, tak długo nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście określali się jako chrześcijanie, nawet jeśli nie będziecie należeć formalnie ani nieformalnie do żadnego wyznania. Podejrzewam, że dla tych z was, którzy dotychczas żyli w katolickiej wspólnocie, taka wolność w wierze może się wydawać nieco dziwna. W końcu mocno odbiega ona od wymagającego bardzo sztywno określonych poglądów katolicyzmu. Ale po pierwsze, prawdopodobnie i tak już od dawna sami sobie wybieracie, w co wierzycie, a w co nie, więc wbrew pozorom niekoniecznie będzie to aż tak ogromna zmiana. A po drugie, według obecnego nauczania Kościoła, odejście od wiary katolickiej wcale nie musi się dla was skończyć piekłem. A kto wie, może nawet Bóg lepiej potraktuje osoby otwarcie wyznające wiarę inną niż katolicką, niż takie, które teoretycznie się za katolików uważają, ale w praktyce nie trzymają się zasad tej religii. Czy na poparcie tej hipotezy mamy jakieś cytaty z Biblii, czy dokumenty teologów?
Oczywiście, że nie. Ale właśnie w tym rzecz, że jako niekatolicy nie musicie się tym przejmować i sami możecie wybrać, czy taka opcja was przekonuje i czy będziecie w nią wierzyć. Pozostanie przy chrześcijaństwie niesie jednak za sobą pewne problemy, bowiem duża część rzeczy, które mnie osobiście się w katolicyzmie nie podobają, jest obecna już w samej Biblii. Oczywiście nie musi to być wielkim problemem, bo w zależności od wyznania, jakie przyjmiecie, możecie Stary i Nowy Testament interpretować zupełnie inaczej niż katolicy, a nawet zmieniać sam kanon, usuwając lub dodając do niego różne księgi. Więc być może uda wam się to wszystko tak poukładać, by móc szczerze, z pełnym przekonaniem podpisać się pod treścią i przesłaniem zawartym w tych pismach, które uznacie za święte. Jednak ja osobiście raczej nie widziałbym sensu w dostosowywaniu treści Biblii pod swoje potrzeby i wymagania, wyrzucania z niej dziewięćdziesiąt procent treści i przeredagowywania połowy tego, co pozostało. Więc jeśli, podobnie jak w moim przypadku, wasz stosunek do Biblii jest w przeważającej mierze negatywny, to nie jestem pewien, czy trzymanie się jej ma jakikolwiek sens. Ale na to pytanie musicie już sobie odpowiedzieć sami. No i oczywiście, jeśli zdecydujecie się na przystąpienie do innego sformalizowanego chrześcijańskiego wyznania, to zanim to zrobicie, polecam poświęcić trochę czasu na zapoznanie się z nauczaniem i zasadami w nim panującymi, bo jeśli ten etap ominiecie, to możecie trafić jeszcze gorzej niż przedtem. Analogicznie do pełnej wolności w wyborze innego chrześcijańskiego wyznania, macie też oczywiście możliwość przyjęcia zupełnie innej religii. Osobiście nie czuję potrzeby wiary w żadną wszechmocną istotę czy rządzącą wszechświatem siłę, ale jeśli wy taką potrzebę macie, to na przestrzeni ostatnich tysięcy lat ludzie wpadli na całkiem sporo pomysłów, więc nie mówię, że warto którykolwiek z nich przyjąć, bo mnie raczej większość z dużych, popularnych religii podoba się nie bardziej niż chrześcijaństwo, ale sama różnorodność wierzeń na świecie to zdecydowanie coś interesującego, czym można się zająć jako ciekawostką. A jeśli coś szczególnie przykuje waszą uwagę, to może nawet okaże się dla was lepszą opcją niż dotychczasowa religia. Natomiast tym, co oczywiście ze swojej perspektywy szczególnie polecam, jest zrezygnowanie z tej sfery życia. Wbrew temu, co utrzymuje wielu katolickich duchownych, da się żyć bez religii i nie jest tak, że poza nią jest tylko nihilizm. Wiadomo, nihilizm jest spoko, ale świecka filozofia ma do zaoferowania dużo, dużo więcej. Jeśli będziecie potrzebować innej podstawy waszej moralności niż ta oferowana przez chrześcijaństwo czy jakąkolwiek inną religię, to systemy, które można określić jako humanistyczne, funkcjonują od równie długiego lub nawet dłuższego czasu, co wiele z wiodących religii istniejących obecnie. Wystarczy tutaj wymienić starożytną Grecję z ich epikureizmem, stoicyzmem, Platonem czy Arystotelesem. A za nimi podążyło oczywiście ponad dwa tysiące lat dalszego rozwoju filozofii moralnej, w dużej części nie opierającej się na żadnej ponadnaturalnej istocie. Nie musicie oczywiście przyjmować żadnego konkretnego z tych systemów, właściwie to nawet tego nie polecam, ale świeckich stanowisk etycznych jest tak dużo, że zdecydowanie nie trzeba się obawiać tego, że bez religii pozostaniecie w próżni, bez żadnych narzędzi do rozpoznawania, co uważacie za dobre i złe.
No chyba że chcecie próżni. Wtedy, tak jak mówiłem, nie ma nic złego w nihilizmie, po prostu wbrew katolickiej propagandzie jest to tylko jedna z bardzo, bardzo wielu opcji. Porzucenie religii może być trudne i bynajmniej nie twierdzę, że dla każdego będzie to najlepsza opcja. Dlatego właśnie wymieniam ją jako ostatnią. Ale jeśli do tej pory uważaliście się za katolików, natomiast wasza wiara ograniczała się do chodzenia na pasterkę oraz święcenia koszyczków na Wielkanoc, a kościelne nauczanie dotyczące wiary czy moralności niespecjalnie was obchodziło, to prawdopodobnie zupełne porzucenie religii będzie wręcz łatwiejsze oraz lepiej pasujące do waszych poglądów niż nagłe zainteresowanie się pozostałymi wyznaniami chrześcijańskimi czy zupełnie innymi religiami. Jeśli ktoś nie czuje silnej potrzeby przynależności do jakiejś wspólnoty religijnej i wiary w wielki koncept, to moim zdaniem nie ma sensu tego na siłę szukać. To, co natomiast zdecydowanie polecam wszystkim, którzy z Kościołem się w którejś z kwestii wymienionych w tej serii nie zgadzają, to po prostu przestanie określania siebie jako katolików. Nie chodzi mi nawet o namawianie kogokolwiek do apostazji, bo to działanie, które wymaga trochę wysiłku, a praktyczne konsekwencje są prawie żadne. Natomiast odcinanie się od katolicyzmu przy takich okazjach jak chociażby spisy powszechne to drobiazg, który nie pociąga za sobą żadnej dodatkowej aktywności, a w dodatku jest po prostu szczerą odpowiedzią. Samo to, że osoby niezgadzające się z kościelną doktryną przestaną deklarować swoją przynależność do Kościoła, może stopniowo, krok po kroku, zmniejszać znaczenie w naszym kraju tej instytucji oraz powiązanej z nią religii. No i na koniec czas zapowiedzieć, co dalej z moim kanałem. Gdy zaczynałem tworzyć filmy na temat katolicyzmu, to jeszcze nie miałem planu, czy będzie to jednorazowe wydarzenie, czy też powrót do regularnego nagrywania nowych materiałów. Ale dzisiaj mogę już Was zapewnić, że wygrała ta druga opcja. W planach mam publikowanie co około dwa miesiące jednego rozbudowanego, co najmniej godzinnego filmu oraz raz na jakiś czas krótszych, kilku lub kilkunastominutowych wideo dotyczących tematów bieżących lub takich, którymi z różnych powodów akurat w danym momencie miałem ochotę się zająć. Co najważniejsze, tematy tych głównych, długich filmów będą wybierać patroni, bowiem wracam do prowadzenia profilu na Patronite. Są trzy progi, a jeśli wybierzecie ten środkowy lub najwyższy, czyli trzydzieści lub siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie, to otrzymacie na stałe dostęp do grupy dla patronów, na której będę przeprowadzał głosowania. Będziecie mogli wybierać spośród kilku opcji, które będę wam co kilka tygodni przedstawiać. Obecnie mam naprawdę sporo pomysłów na nowe materiały i to od was będzie zależeć, czy oraz w jakiej kolejności się nimi zajmę. Żeby dać wam obraz, jak to będzie mniej więcej wyglądać, to mogę zapowiedzieć, że około tydzień po publikacji tego materiału odbędzie się pierwsze głosowanie, w którym będziecie mogli wybrać, czy wolicie, bym zajął się opcja pierwsza, analizą ostatniej twórczości Łukasza Sakowskiego pod kątem tego, jak jego artykuły oraz wpisy w mediach społecznościowych mają się do obecnego stanu wiedzy w temacie transpłciowości, czy też opcja druga, programem gospodarczym Konfederacji i wypowiedzią jej polityków w temacie ekonomii.
Z kolei w dalszej przyszłości wśród opcji pojawią się też między innymi analiza wymierzonych w stronę Jana Pawła drugiego oskarżeń o tuszowanie przestępstw seksualnych oraz filmy o takich zjawiskach jak cancel culture, red pill czy tak zwana katastrofa demograficzna. Jak dla mnie kolejne miesiące zapowiadają się więc bardzo ciekawie, mam nadzieję, że podzielacie tę opinię, a jeśli tak, to ponownie odsyłam Was do odwiedzenia mojego profilu na Patronite. Wciąż dostępna jest też opcja wsparcia mnie przez Prime Media, co prawda dla osób wpłacających tą drogą nie przewiduję żadnych benefitów, ale za to możecie tam wybrać dowolną kwotę wpłaty, więc gdybyście chcieli mi wysłać na przykład pięć złotych albo przeciwnie, uznacie, że siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie to za mało i musicie dać mi jeszcze więcej pieniędzy, to zapraszam, nie mam nic przeciwko. Kolejny długi film na jeden z dwóch tematów, które zapowiedziałem wcześniej, opublikuję prawdopodobnie w drugiej połowie sierpnia lub we wrześniu, ale myślę, że do tego czasu co najmniej jedno krótsze nagranie się na moim kanale ukaże, więc okres oczekiwania nie będzie jakiś strasznie długi. Dziękuję za przyjęcie całej tej serii, zapraszam do dzielenia się tymi materiałami, zwłaszcza teraz, gdy opublikowałem już wszystkie. I cóż, nie wykluczam, że temat religii katolickiej jeszcze kiedyś na moim kanale zagości. Do usłyszenia.